Chcę powiedzieć, że to, co się tutaj wyprawia, to jest skandal. Kolejny, kolejny raz zajmujecie się Polską, bo nie uznaje zasady pierwszeństwa prawa Unii Europejskiej, która nie istnieje w ogóle w traktatach. Co więcej, większość państw Unii Europejskiej wypowiedziała się w tej sprawie dokładnie tak samo jak Polska. I wystarczy tutaj wymienić Niemcy, Francję, Austrię, Belgię, Czechy, Danię, Węgry, Włochy, Rumunię i inne państwa, ale wy atakujecie tylko Polskę. Polaków, którzy są tak obciążeni przyjmowaniem milionów uchodźców z Ukrainy i inflacją, bo są najbliżej wojny. Inflacją zresztą spowodowaną przez waszą nieodpowiedzialną politykę appeasementu wobec Putina i stawiania na gaz, który wam Putin zakręcił i wszyscy mamy tego skutki. A wy Polsce blokujecie środki, bo nie stosuje zasady pierwszeństwa prawa Unii Europejskiej, której sami nie stosujecie. Naliczacie kary za to, że nie zlikwidowaliśmy Turowa, bez którego zabrakłoby energii w Polsce, czy kary za izbę, która już dawno jest zlikwidowana. Do tego używacie tych ojkofobicznych pseudoekspertów z wolnych sądów, które prowadzi, uwaga, kandydat Platformy Obywatelskiej w ostatnich wyborach, kandydat z E P P. I on udaje, i teraz to, to stowarzyszenie udaje ekspertów. Wasz polityczny kandydat. Przecież to wstyd jest. Co, co, co więcej, nie karaliście państw Unii Europejskiej, które po, po embargu wysyłały do Putina broń. Holandii, gdzie niedawno strzelano do protestujących rolników. Hiszpanii, gdzie właśnie wypuszczono gwałcicieli z więzień w imię lewicowej ideologii, a przeszkadza Polska, która ratuje honor całej Europy, bez której Ukraina by upadła. I to jest po prostu wstyd. I mam teraz konkretne pytanie do, do, do pani Caroline z O E C D. Powiedziała pani, że najważniejszy problem to sposób wyboru Rady Sądownictwa, że powinien być, powinna być wybierana przez sędziów. I teraz mam do pani pytanie. Siedzi pani obok, obok byłego ministra sprawiedliwości Hiszpanii, gdzie Rada Sądownictwa jest wybierana w dokładnie w taki sam sposób jak w Polsce. Pani to nie przeszkadza, rozumiem. Czy siedzi pani po lewej stronie, ma pani przedstawicielkę rządzącej władzy w Niemczech, gdzie sędziowie nie mają nic do gadania i tylko politycy wybierają sędziów. I czy pani to nie przeszkadza? Chciałem zapytać. Dziękuję.